Przyjdź, prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Niech w nauce postąpimy objawionej nam z nieba. Niech ją pojmiem z łatwością, utrzymamy stałością, a jej światłem oświeceni w dobrem będziem utwierdzeni.
Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu Kościoła Świętego i katolickich pouczeń duchownych była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Najświętsze Serce Jezusowe, Niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu, Matko Boża Bolesna, dzisiejsza patronko, W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Zmiłuj się nad nami. Módl się za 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 nami.
Amen.
Amen.
<clears throat> Apologetyczny katechizm katolicki opracował ksiądz Gadowski, wydanie Miejsce Piastowe, 1939 rok, 54 rozdział o niebie. Święci czuli się szczęśliwymi już na ziemi. To jest, nie wiem, bo ja czytałem wcześniej i nie czytałem jeszcze o niebie.
Już ksiądz zaczął.
To właśnie co teraz, tak?
Czy właśnie jakby ksiądz jeszcze następne zdanie? No o niebie, tak. Ksiądz zaczyna, tak.
Bo nie zaznaczyłem sobie.
Wydaje mi się, że tak, ale...
Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, święty Paweł, tak?
Tak, tak.
To
Kontynuacja miała być.
tak, to jest 145 punkt z tego rozdziału o niebie. Którzy święci doznają większego szczęścia w niebie? Ci święci doznają większego szczęścia w niebie, którzy więcej zasług zebrali na tym świecie. Czyli niebo jest hierarchiczne. Wszyscy doznają pełni szczęścia, ale w tej pełni szczęścia jest według zasług. Jest się o co bić, nie?
Jest się o co bić. Czyli bycie w niebie to nie jest zaliczone, tylko ci święci doznają większego szczęścia w niebie, którzy więcej zasług zebrali na tym świecie. Skład apostolski uczy o niebie w artykule 12. Nazywa szczęście świętych żywotem wiecznym, bo święci na wieki żyć będą w łasce Bożej. Im więcej ktoś na ziemi zrobił dobrego bezinteresownie, owszem, z poświęceniem siebie samego, im więcej trudził się i cierpiał chętnie dla miłości Bożej, tym większego szczęścia dostąpi w niebie. Co ci to zaszkodzi, że ludzie nie okażą ci się wdzięcznymi za ofiary dla nich czynione, jeżeli właśnie za to więcej i na wieki radować się będziesz w Bogu. Może małe dzieci mogą iść do nieba, gdy przy chrzcie świętym otrzymały odpuszczenie grzechu pierworodnego i łaskę uświęcającą. Do dobrych uczynków nie są jeszcze zdolne. Starsi muszą mieć zasługi za dobre uczynki, a nadto muszą na ziemi lub w czyśćcu odpokutować w całości za grzechy swoje, chociażby powszednie. Bóg przygotował dla ciebie miejsce w niebie, Pan Jezus i Duch Święty dopomagają ci łaską swoją, zaś Maryja, aniołowie święci wstawiennictwem swoim, abyś je osiągnął. Ufaj w pomoc Bożą i uważaj życie ziemskie jedynie za pielgrzymkę do nieba. I następny będzie o cnocie wiary, jaką powinniśmy wierzyć. Pouczenia duchowne, ojciec Eginald Maria Garrigou-Lagrange, trzy okresy życia wewnętrznego wstępem do życia w niebie, z rozdziału 9, oczyszczenie czynne umysłu. Czytałem o ciekawości, a teraz jest o pysze umysłu. O pysze umysłu. Jako konieczne oczyszczenia na drodze życia wewnętrznego. Oczyszczenie z ciekawości i z pychy umysłu. I ta ciekawość i pycha umysłu jako przeszkody na drodze życia wewnętrznego. O ciekawości było, że ciekawość jest dlatego tak grożąca życiu wewnętrznemu, bo interesujemy się sprawami doczesnymi po to, żeby nie być zainteresowanymi o sprawy wieczne, a ta pycha umysłu jest większym nieładem niż ciekawość. Daje nam ona takie zaufanie do własnego rozumu i sądu, że niechętnie radzimy się innych, zwłaszcza przełożonych, i nie szukamy światła w uważnym i życzliwym badaniu przyczyn i faktów, które można nam przeciwstawić.
Prowadzi to do jawnych nieroztropności, które trzeba będzie boleśnie odpokutować. Prowadzi to również do gwałtowności w dyskusjach, do uporu w sądach, do oczerniania, które wyłącza tonem przecinającym dyskusję wszystko, co się nie zgadza z naszym sposobem widzenia. Mogłoby to doprowadzić nawet do odmawiania innym swobody, której się żąda dla własnych poglądów, do bardzo niedoskonałego poddawania się wskazówkom najwyższego pasterza. No, jest do Pana Jezusa tutaj, z wielkiej litery jest pasterza, a nawet do osłabiania i pomniejszania dogmatów pod pozorem lepszego ich wyjaśniania niż to czyniono dotąd. To jest bardzo ważne. To jest przypis, który należy przeczytać. Święty Tomasz mówi o niebezpieczeństwach upierania się przy własnym sądzie, gdy nie chce się słuchać rad kompetentnych, które otrzymujemy. Ten upór spotyka się czasem u niektórych ludzi dążących jakoby do pogłębienia życia duchowego. Znajduje się u nich gorliwość, ale gorliwość zgorzkniałą. Nie chcą oni słuchać mądrych rad, które otrzymują i chcą wszystkim narzucić swój sąd. Tak jakby tylko oni mieli Ducha Świętego. Nadęci są pychą duchową, uchybiają miłości pod pozorem reformowania wszystkiego wokół siebie, mogą stać się wrogami pokoju i wywoływać głęboką niezgodę. Święty Jan od Krzyża, ganiąc te błędy, mówił: tam, gdzie nie ma dość miłości, włóżcie miłość, a zbierzecie miłość. No więc tu mamy tą ciekawą sytuację jaką, że jeżeli dochodzi do zwycięstwa herezji w oficjalnych strukturach Kościoła i schizmy, to przewraca się porządek. Rewolucja jest odwrócenie porządku. I co następuje wtedy? Że ci, którzy bronią wiary, są uznawani jako ci, którzy bronią nieporządku, nastają na niego i nie chcą zgody, są ludźmi niezgody i ludźmi, którzy nie dążą do pokoju. W takiej sytuacji jesteśmy. Albo ojciec Garrigou nie przewidział, no albo niegrzecznie by było o niej w jakiś sposób pisać w takim podręczniku, bo by w jakiś sposób, no proszę sobie wyobrazić, gdyby 100 lat temu, to jest 39 rok wydanie, gdyby ojciec Garrigou pisał o tym, że przyjdzie czas, kiedy papież, hierarchia zdradzi wiarę.
I przygotowywał nas na tą sytuację. Kto miał mu wydać tą książkę? Protestanci? No bo w oficjalnych strukturach Kościoła to tak jakbyś zawierał związek małżeński, jak ktoś cię szykował, jak masz się zachować, jak cię zdradzi żona albo zdradzi mąż. W kursie przedmałżeńskim, na wypadek. Co robić na wypadek zdrady? Ale jak najbardziej ta sytuacja, z tą sytuacją mamy do czynienia. Te wady, a zwłaszcza pycha, mogłaby nas wreszcie doprowadzić do zaślepienia umysłu, cecitas mentis, które jest zupełnym przeciwieństwem kontemplacji rzeczy Bożych. Trzeba specjalnie zastanowić się nad tym punktem, jak to czyni święty Tomasz, omówiwszy dar rozumu. Pismo Święte często mówi o zaślepieniu rozumu. Pan Jezus smuci się i oburza na ślepotę duchową faryzeuszy i mówi wreszcie: biada wam, ślepi wodzowie, że dajecie dziesięcinę z mięty i anyżu i skminku, a pominęliście to, co daleko ważniejsze jest w zakonie: sąd i miłosierdzie i wiarę. Ślepi wodzowie, którzy przecedzacie komara, wielbłąda połykacie. U świętego Jana 12:40 powiedziane jest, że to zaślepienie jest karą Boga, który odbiera światło tym, co nie chcą go przyjąć. Są grzesznicy, którzy na skutek ponawianych grzechów nie poznają już woli Bożej wyraźnej, objawionej w sposób uderzający, nie rozumieją również, że nieszczęścia, które ich spotykają, są karą Bożą i nie nawracają się. No jak popatrzysz na to, co robił Paweł VI, to na nim się dokładnie to wypełnia. Pan Kasjaniuk to czyta i nie rozumie. Jak Paweł VI się 70 czy 68 rok i 72 rok skarży, że spodziewaliśmy się, że wiosna Kościoła nastąpi na Kościół, a tu swąd szatana rozszedł się po świątyni pańskiej. To dlaczego się rozszedł? Dlaczego się rozszedł? No bo wytoczono wojnę temu, w co zawsze, co wszyscy, co powszechnie wierzono i praktykowano. Sprawa nowej mszy. I on tego nie widzi. Ślepy jest. Jako kara Boża. No ale ponieważ to jest Paweł VI, o którym nam każą wierzyć, że papież, to nie wypada tak mówić, prawda? Nie wypada, ani już pomyśleć.
Znaczy, nie wypada pomyśleć, a cóż dopiero tak mówić. Więc się mówi rzeczy, które nie trafiają w punkt. To znaczy, Pan Bóg zanim zesłał, nie zesłał, dopuścił chorobę, dał lekarstwo. Kościół ma lekarstwo na sobór i posoborowie. Na wyjście z tego stanu, w którym jesteśmy. Tylko to wyjście domaga się uznania prawdy, czyli uznania stanu rzeczywistego, co się wydarzyło faktycznie na Soborze Watykańskim II i po. I jak to się uczyni, to znajdzie się wyjście. Dopóki się tego nie uczyni, te wszystkie kroki, a może by Leon XIV trochę uchylił drzwi tradycji. To wszystko to są po prostu... Znacie słowo, co to jest? To jest na nic, to jest puste. Są grzesznicy, którzy na skutek ponawianych grzechów nie poznają już woli Bożej wyraźnej, objawionej w sposób uderzający, nie rozumieją również, że nieszczęścia, które ich spotykają, są karą Bożą i nie nawracają się. Czyli kary Boże ich spotykają, nie widzą, że są kary Boże. Nic się nie udaje. I to nie jest jako próba wiary, tylko jako kara Boża. Odwróć się, człowiek nie. To zaślepienie umysłu skłania grzesznika do przekładania we wszystkim dóbr przemijających nad dobra wieczne i przeszkadza mu słyszeć głos Boga, który Kościół przypomina w liturgii Adwentu i Wielkiego Postu. To jest powód, dla którego, czyli że posoborowie jest owocem grzechu. Dlatego się skupia na doczesności i skupiając się na doczesności na pewien sposób znajduje wśród ludzi zwolenników. Dlaczego? No bliższa koszula ciała, zawsze doczesność jest na pewien sposób nam bliższa. Żeby myśleć o wieczności, musimy się nawracać. Myślenie o doczesności przychodzi samo z siebie. Nawróćcie się do mnie, wszystkiego serca waszego, nawróćcie się do Pana, Boga waszego, bo dobrotliwy i miłosierny jest, cierpliwy i wielkiego miłosierdzia i żałujący nieszczęścia. Convertimini ad Dominum Deum vestrum, quia benignus et misericors et est patiens et multe misericordiae. Z Księgi Joela 2:12 i następne. Zaślepienie umysłu jest karą Boga, który odbiera światło swoje z powodu ponawianych grzechów. Nie skądinąd jest ono grzechem, przez który odwracamy się dobrowolnie od rozważania prawdy Bożej, przedkładając nad nią poznanie tego, co zadawala naszą pożądliwość lub pycha. Ktoś miał szczęście trochę żyć w PRL-u, to bardzo pomaga rozpoznawać, czym jest posoborowie, bo w posoborowiu księża, hierarchowie gadają na sposób pierwszych sekretarzy KC czy PZPR. Bergoglio gadał na sposób pierwszego sekretarza. Wojtyła na pewien sposób też. Dlaczego? Mulił. Mulił. To jest wszystko język, który służy do zapakowania zła, żeby błędu, żeby go nie było widać. Wielosłowie, nie z tytułu nieumiejętności albo jakiejś tam ograniczoności, tylko jako metoda. Jako metoda. No dlaczego przed soborem papieże potrafili encykliki pisać na kilkanaście stron, kilkadziesiąt, a w posoborowiu, żeby napisać encyklikę, to musi mieć blisko 200 albo ponad 200 stron. A jak jest im bardziej zakłamana, tym więcej stron. Amoris Laetitia? Gdzie w Amoris Laetitia jest herezja o błogosławieniu cudzołożników? W przypisie. W przypisie, żeby nie było widać. O grzechu tym, czyli o tej pysze, trzeba, pysze umysłu, trzeba powiedzieć to samo, co święty Tomasz mówi o głupocie duchowej. Stultitia, stultitia. Stoi on w sprzeczności z przykazaniem kontemplacji prawdy. Przeszkadza nam widzieć bliskość śmierci i sądu. Odbiera nam wszelką przenikliwość i pozostawia nas w stanie otępienia duchowego. Habetudo mentis, habetudo, habetudo mentis. <clears throat> Otępienie duchowe, które jest jakby zatraceniem wszelkiego wyższego rozumienia. Przestaje się wtedy widzieć wielkość najwyższego przykazania miłości Boga i bliźniego, cenę krwi Zbawiciela wylanej za nas, nieskończoną wartość mszy świętej, która jest substancjalną kontynuacją ofiary krzyżowej na ołtarzu. Czyli będziesz miał lat w posoborowiu, lat 60, 70, 80, 90 i nie będziesz myślał o tym, że jutro umrzesz i sąd, tylko będziesz się zastanawiał, czy ty masz się w co ubrać i jak. No to nie są wymyślane przypadki. No, kobieta blisko 90 może mieć kłopot znaleźć spódniczkę, którą ma założyć. Nie są wymyślone przypadki, życia wzięte, prawda? Życia wzięte. Bo jeszcze nie jest starą babą. Dżinsy znajdzie, leginsy znajdzie, spódniczki nie. Bo nie jest starą babą. Czyli cała utopiona jest perspektywa myślenia człowieka w doczesności. Czasem, a to jest kara, a nie zwraca się na nią uwagi, jak mówi święty Augustyn. Gdyby złodziej kradnąc pieniądze stracił oko, wszyscy powiedzieliby, to kara Boża. Ty straciłeś oko duchowe, a myślisz, że Bóg cię nie ukara. Straciłeś oko duchowe, a myślisz, że Bóg cię nie ukara.
Czasem aż dziwi, gdy się spotyka między chrześcijanami ludzi o wielkiej kulturze literackiej, artystycznej lub naukowej, a którzy posiadają tylko bardzo elementarną i powierzchowną znajomość prawd religii. Bardzo elementarną i powierzchowną znajomość prawd religii. Znajomość zmieszaną i z mnóstwem przesądów i błędów. Jest to zdumiewająca dysproporcja, która z nich czyni jakby karłów duchowych. Czyli wracam do tego, pycha umysłu jest większym nieładem niż ciekawość. Daje ona nam takie zaufanie do własnego rozumu i sądu, że niechętnie radzimy się innym, zwłaszcza przełożonych, i nie szukamy światła w uważnym i życzliwym badaniu przyczyn i faktów, które można nam przeciwstawić. Czyli tak, wszelka herezja wynika z pychy intelektu. Posoborowie jest z tytułu pychy intelektu pasterzy. I to, że nie idzie z niego wychodzić tak łatwo, też jest z pychy. I jak pytasz o duchownych, dlaczego nie wychodzą, no bo już stracili ten wzrok. Kara Boża polega, że mówisz, że Pan Bóg cię nie kara, cały czas masz oczy, ale nie widzisz. No proste pytanie, skąd jest kryzys duchowieństwa? Nieustannie obracany w koło. No i prosta odpowiedź jest, bo jeżeli nie ma właściwego kultu, to na co są kapłani? Do nowej mszy nie potrzeba księży. Do nowej mszy jest kobieta, ktokolwiek. I ta praktyka przecież następuje. Najlepszym, że tak powiem, tego przykładem są, pani była w neokatechumenacie, tam księża na co są potrzebni. Co Karmel, pomocnica Kika mówiła. Barmani, tak? Kelnerzy. Kapłan kelner. No to po co Pan Bóg ma dawać? Młodych chłopców, którzy się w wieku, w którym inni myślą, no nie o żeniacy, tylko jak użyć, on musi całego siebie, przynajmniej w oparciu o pragnienie, bo jak mu się tu, jak to zrobi, to jest, ale pragnąć siebie, ogarnąć siebie, zdyscyplinować. No i później pomocy nie ma i dramaty księdza Chmielewskiego, innych. Bo w oparciu o nową doktrynę nie da się okiełznać siebie, można się zniewolić, wytresować. Pytanie później, skąd będą księża homoseksualiści, na jaki sposób? Bo wcale nie musiało być, że wcześniej taki przyszedł, tylko nie znajduje racji dla okiełznania siebie, a natura woła o swoim.
Także widzieć to, co tutaj czytam, jest dokładnie o tej pysze, w którą pasterze Soboru Watykańskiego i posoborowia weszli, siedzą w niej i nie chcą z nią wyjść, i bezczelni księża, którzy mówią, że my się tego musimy trzymać, bo to wiara się domaga od nas tego posłuszeństwa. Wiara się domaga posłuszeństwa Bogu i człowiekowi, jeżeli każe nam być posłusznym Bogu. Natomiast nie kiedy nam każe myśleć, robić rzeczy, które są wbrew Bogu. Wtedy posłuszeństwo każe powiedzieć nie, a nie odwrotnie. Czasem aż dziwi, gdy się spotyka między chrześcijanami, dziś między duchowieństwem, posoborowia, ludzi o wielkiej kulturze literackiej, artystycznej, naukowej i którzy posiadają tylko bardzo elementarną, powierzchowną znajomość prawd religii, znajomość zmieszaną z mnóstwem błędów, przesądów i błędów. Jest to zdumiewająca dysproporcja, która z nich czyni jakby karłów duchowych. Posoborowi, posoborowcy, duchowe karły. Wstydźcie się i nawracajcie się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Niech będzie Najświętsza Panno Maryjo.
Sprawym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Bądźcie ze mną przy skonaniu.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Niech przy was w pokoju Bogu Ducha oddam.
Na intencję świętej pamięci Bożeny, teściowej Pana Jakuba, zmarłej przed miesiącem, wieczne odpoczywanie raczej dać Panie.
A światłość wiekuista niechaj jej świeci.
Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.
Amen.
Amen. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen. Zapłać.